Reprezentant klubu Tiger Tarnów Michał Bardo w 35. turnieju o Złotą Rękawicę Wisły otrzymał główną nagrodę oraz nagrodę pieniężną. W krótkim czasie jest to trzecie wyróżnienie dla Michała, który we wrześniu został uznany najlepszym juniorem drugiego międzynarodowego turnieju bokserskiego o Puchar Burmistrza Miasta Sandomierza. Michał 2 tygodnie temu wywalczył też miano najlepszego zawodnika cyklu Grand Prix Małopolski w kategorii junior w wadze do 60 kg. Reprezentanci Tigera Tarnów zakończyli zawody z dorobkiem dwóch złotych, dwóch srebrnych oraz jednym brązowym medalem. Kamil Zakrzewski zdobył złoty medal, Oskar Półkoszek i Maciej Szegda wywalczyli srebrne medale, a Grzegorz Basta zdobył brązowy medal. Zawody zgromadziły 120 bokserów z 37 czołowych klubów z Polski oraz gości z Anglii i Ukrainy.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.